Dzisiaj odpowiemy na bardzo często zadawane nam pytanie: jak schudnąć?
Szybko. Widzę te słodycze. Jeśli masz zamiar je zjeść, to wiedz, że coś jest nie tak. Jeśli popijesz jeszcze tym kolorowym napojem, to też wiedz, że coś jest nie tak. A jeśli usłyszę tą paczkę z chipsami, to masz przerąbane. <laughs> Nie schudniesz, nie ma opcji. <laughs> No nie, no nie masz szans.
To masz rąbane, koniec.
Jeśli chcesz schudnąć, to musisz się tego pozbyć. Nie może być tego w twoim domu.
Ale po kolei. Zatem nadszedł ten czas. Stwierdziliśmy, mamy za dużo tłuszczyku tutaj, tam, gdzieś tam, przeszkadza nam on i musimy coś z tym zrobić. Jako pierwsze polecamy rachunek sumienia. Żal za grzechy. <laughs> Nie, zacznijmy od rachunku sumienia. Czyli dlaczego mam tak więcej tego tłuszczyku niż chciałbym, chciałabym mieć? Co robię źle? Gdzie są błędy? Musimy sobie szczerze na te pytania odpowiedzieć.
No dobra, ale w sumie nie każdy wie, co jest złe, a co jest dobre.
Podstawowe błędy. Brak ruchu, słodycze, fast foody i napoje kolorowe zamiast wody. To są podstawowe błędy, najczęściej sprzyjające właśnie nadwadze.
No, ja bym tutaj podkreślił brak ruchu.
Szczególnie.
<laughs> Musicie się zacząć ruszać, robić dodatkową aktywność, dodatkowe spalanie kalorii, dodatkowe podkręcanie metabolizmu, bo metabolizm można podkręcić i treningiem, i oczywiście jedzeniem. Ale trzymając się tego treningu, musicie cisnąć. Spalać to, co nadbudowaliście, spalać to, co zjedliście dodatkowo. Pa, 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 Amerykano. Jeśli chcecie schudnąć, to przede wszystkim musicie postawić sobie cel. Znaczy, jest to jakaś opcja, postawić sobie cel.
Postawcie sobie cel! <laughs>
Przygotować się do jakiegoś wydarzenia, nie wiem, na przykład do ślubu.
Rodzinnego.
O, miałem taki przykład, że no mój podopieczny przygotowywał się do ślubu i to był jego największy cel. Osiągnął go. Oczywiście nie musi być to ślub. Może to być po prostu wyjście do sklepu, lato. A jeszcze trochę czasu zostało, macie prawie rok, więc warto się za to wziąć. Postępy warto chyba też zapisywać gdzieś, nie?
Fajnie, jak sobie zrobicie taki kalendarzyk, codziennie będziecie odnotowywać, czy udało się, czy się nie udało. Na koniec tygodnia widzicie, czy poszło dobrze, czy nie, co można poprawić. Macie nad tym jakąś kontrolę. Ważne jest też, żeby ułożyć dla siebie racjonalny plan, tak? Jeśli mamy tą nadwagę, to pracowaliśmy na nią dłuższy czas, czyli nie zgubimy tego tłuszczyku raptem w tydzień, tak? Więc dajmy sobie czas na spokojnie, nie wszystko naraz, tak? Bo często jest takie zjawisko, że ludzie zaczynają się przemęczać na treningach, robią po prostu ich dziesięć razy dziennie, dziesięć razy w tygodniu, jedzą jak najmniej, szybko może, mogą przyjść efekty, ale też szybko wrócą te kilogramy i demotywacja, zdrowotnie koniec.
No jeszcze zdrowotnie można się dowalić.
Także małe kroki, racjonalny plan.
Czyli z diety musicie jeszcze wyrzucić to, co powiedziałem przed chwilą. Słodycze, przetworzoną żywność, napoje kolorowe i będzie dobrze.
Fast foody.
<laughs> Fast foody, o.
Na początku po prostu trzeba to wywalić. Za jakiś czas, jak już się uda coś schudnąć, ogarnąć dietę, Odtruć się, odzwyczaić, przejść, zmienić sobie trochę smak, to będziemy mogli to wprowadzać, nie wiem, raz na tydzień na przykład, czy przy okazji jakichś super fajnych okazji rodzinnych, czy przyjaciół, spotkań z przyjaciółmi.
My nie często mamy okazję do takiego cheatowania, czy tam podjadania jakichś niezdrowych rzeczy, bo na co dzień tego po prostu nie mamy w domu i to myślę, że na maksa polecam, żeby po prostu nie kupować takich rzeczy, nie przyjmować giftów od znajomych i szufladkować ich gdzieś, bo później czy wcześniej po nie sięgniecie, a lepiej nie sięgać.
Wcześniej czy później.
No, później czy wcześniej. <laughs> W każdym razie nie sięgajcie. Czy wcześniej, czy później, czy później, czy wcześniej.
I to jest właśnie dobry sposób, czyli oczyszczenie szafek. Jeśli macie w domu jakieś zakamuflowane słodycze, nie wiadomo jakie złe rzeczy, to jak przechodzicie nagle na dietę, to po prostu to będzie was wszystko kusiło, więc nie wiem, można to oddać komuś. <laughs> Nie wiem, cokolwiek, oczyścić szafki.
To, co jest chyba najcięższe w tym wszystkim, to namówić bliskie otoczenie, rodzinę, znajomych do tego, żeby oni też zmienili swoje nawyki żywieniowe. My wiemy to z doświadczenia, że jest naprawdę ciężko, dlatego się wyprowadziliśmy. <laughs> Nie, nie no, ale jest to bardzo ciężkie, ale warto spróbować gdzieś tam wciskać tą zdrową żywność. Zobaczą, że to jest naprawdę dobre, to jest fajny zamiennik, warto go spróbować. Przekonają się do tego może, nic na siłę, pamiętajcie, nic na siłę, no ale...
Ale trzeba, warto inspirować, przekonywać.
Tak, a jak pokażecie im swoje wyniki, swój nag- swoją nagłą zmianę wyglądu, to myślę, że na pewno się zmotywują, no i również wezmą się za siebie.
Co do diety, to kilka takich e, praktycznych wskazówek. Wyznaczcie sobie cztery posiłki i nie podjadajcie między nimi. Podjadanie to jest w ogóle chyba najgorsza rzecz, bo nigdy tego nie kontrolujesz i zjesz sobie szybko i zaraz w sumie kolejny posiłek, to ten posiłek też zjesz, zapominasz, że to podjadanie to praktycznie było wielkości tego kolejnego posiłku.
No.
Także cztery posiłki wystarczą, nie musi być wcale pięć, to jest mit, bez podjadania.
Można cztery, ale konkretne, ale też skąd bierze się to podjadanie? Głównie dlatego, że chyba człowiek nie zje właśnie konkretnego posiłku i sięga po jakieś tam słodycze, żeby na szybko zaspokoić zapotrzebowanie kaloryczne.
Jakiś zachciany.
No i tak to niestety jest. Trzeba to odrzucić, rozpisać sobie, czy postanowić, będę jadł, jadła to i to.
Przygotować wcześniej.
Przygotować, kupić wcześniej i that's all.
Ważne jest też, żeby pić wodę. Często uczucie pragnienia mylone jest właśnie z uczuciem głodu. Jeśli nie pijemy tych co najmniej półtora litra, to jest takie minimum, ale generalnie dwa, dwa i pół litry powinniśmy wypić. Osoby, które trenują więcej, jeszcze więcej powinny wypić wody mineralnej dziennie. Taka ilość na pewno Was zaspokoi i też stłumi ten głód.
A nie dość, że stłumi głód, to jeszcze dodatkowo nie do, wizualnie nie będziecie trzymać tak wody i będziecie widzieli jakieś tam powiedzmy szybsze postępy, to jeszcze więcej picia wody pozwoli wam szybciej spalać tkankę tłuszczową. Warto spróbować.
Jeśli chodzi o to, co powinniśmy jeść. W skrócie powiem, że powinna być to po prostu naturalna żywność, tak nieprzetworzona, czyli mięso, warzywa, jaja, zdrowe tłuszcze, olej kokosowy, Tłuszcze zwierzęce również są zdrowe, można smażyć na smalcu, nie bać się tego, używać masła.
No właśnie, bo to też jest częste pytanie, przepraszam, że ci przerwę. Na czym smażyć? Olej kokosowy nierafinowany i smalec. Dwie opcje, koniec pytań. Jak zobaczycie, jak zobaczycie w komentarzach, że ktoś pyta, wysyłajcie mu ten filmik.
Najlepiej gęsi. Do tego produkty zbożowe, takie jak kasze, ryże, można również jeść ziemniaki, bataty. Ziemniaki nie tuczą, tak? To jest mit. Mit wziął się z tego, że nie wiem, w staropolskiej tradycji te ziemniaki zawsze się podawało z jakąś śmietaną czy sosami.
Poleję.
Lejemy je czymś, jakimiś, nie wiadomo, sosami mącznymi czy czymkolwiek i to tak zwiększa ich kalorykę, no i no, nie jest takie przeświadczenie. Ale generalnie ziemniaki na przykład po, po treningu to jest bardzo dobra sprawa. Jeśli chodzi natomiast o przepisy, nie szukajcie takiej wymówki, ale ja nie wiem, co z tego zrobić, co z tego zrobić, bo w necie po prostu nawet na naszym kanale czy blogu jest mega, mega dużo przepisów. Wystarczy wpisać, nie wiem, dietetyczny obiad, zdrowy obiad, pomysł na obiad.
No znajdziecie tego naprawdę bardzo dużo.
Naprawdę jest tego mnóstwo, na każde danie.
Nie szukajcie wymówek.
Nie szukajcie wymówek, szukajcie sposobów, ok? Szukajcie tych przepisów, szukajcie, a znajdziecie.
Możecie na przykład zobaczyć przepis na pizzę zero kalorii albo przepis na brownie.
Zdrowy deser.
Dużo przepisów.
Dużo przepisów na blogu też.
Tu obejrzyjcie, koniecznie. Koniec reklam, dziękujemy bardzo. I jak już dietę macie ogarniętą, to wracamy znowu do punktu pierwszego, czyli trening. Możecie znaleźć i zacząć trenować co tylko chcecie. Może to być fitness, kulturystyka, po prostu siłownia, treningi, gimnastyka, no dużo, dużo opcji, no.
Cokolwiek, możecie wyjść na dwór, pojeździć na rowerze, na rolkach, Nordic walking, naprawdę to jest super.
Nordic walking. <laughs> No teraz w tych czasach macie, no, same rozwiązania. Same się proszą o to, żeby je chwycić i coś z tym zrobić.
Można iść na basen.
O, ja tak zaczynałem na przykład.
Na przykład. Bardzo super opcja, tak? Nie trzeba być od razu kulturystą i tylko pakować na siłowni. Można ćwiczyć w domu, na dywanie na przykład, z moimi zestawami ćwiczeń. Widzisz?
O, czyżby reklama, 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 zbliża się reklama!
<laughs> Tutaj macie moje ćwiczonka. Na pupę, na brzuch.
Warto poćwiczyć tyłek i brzuch. Warto poćwiczyć tyłek i brzuch, tyłek i brzuch, tyłek i brzuch, tyłek, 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 tyłek i brzuch.
Head, shoulders, knees and toes. Ramiona też.
I brzuch. Dobra, no i to by było chyba na tyle.
Mamy nadzieję, że pomogliśmy, odpowiedzieliśmy w końcu na to pytanie dość wyczerpująco.
I od razu od samego słuchania schudliście. <laughs>
Kalorie się spaliły same.
Kalorie się spaliły, a kaloryfery się zrobiły.
Dokładnie. Czyli nie szukamy wymówek, szukamy sposobów.
Dokładnie. I jednym takim sposobem jeszcze może być na przykład łapka w górę, na pewno wtedy schudniecie.
Jak klikniecie, albo zasubskrybujcie.
Zapewniam, bo pokażę, pokażę wam się więcej naszych filmików i wiecie, oglądajcie, są dla was.
Subskrybuj kanał.
Tu subskrybujcie kanał. No i co, no co mam wam odpowiedzieć? Warto schudnąć, wtedy łatwiej wyrwać fajną dziewczynę czy fajnego chłopaka. Trzymajcie się, siemanko. Powiem, że schudłaś nawet, wiesz?
Przez ten filmik?
Nie, w ogóle ostatnio. Mega progres.
Dziękuję.
A ja? <laughs>